Witaj w kolejnym odcinku na kanale Pikseo. Dziś porozmawiamy o rodzajach kampanii dostępnych w systemie reklamowym Google Ads. Jeśli chcesz, aby Twoja firma dotarła do większego grona odbiorców, Google Ads to jedna z najskuteczniejszych platform reklamowych, jaką możesz wykorzystać. No dobra, ale która kampania będzie w zasadzie najlepsza właśnie dla Ciebie? Search, Display, a może Performance Max? W tym filmie pokażę Ci, jakie kampanie masz do wyboru, jak działają oraz ich zalety. Na pierwszy ogień kampania w sieci wyszukiwania. Jest to jedna z najpopularniejszych i najczęściej wybieranych metod reklamowania się w systemie Google Ads. Działa to w następujący sposób. Ktoś wpisuje konkretne hasło w wyszukiwarkę, a Twoja reklama pojawia się na górze ponad wynikami organicznymi. Jest to idealne rozwiązanie, jeżeli oferujesz coś, czego użytkownicy już aktywnie szukają. Zalety kampanii w sieci wyszukiwania to wysoka intencja użytkowników. Osoba, która wyszukuje konkretne hasło, jest już zainteresowana potencjalnym skorzystaniem z oferty, dlatego szansa na zrealizowanie konwersji jest znacznie większa. Kontrola nad budżetem. Twoje ogłoszenie pojawia się tylko wtedy, gdy użytkownik szuka czegoś związanego z Twoją ofertą. Daje Ci to gwarancję, że budżet nie będzie przeznaczany na kliknięcia od użytkowników o niskim prawdopodobieństwie konwersji. Szybki efekt. Reklamy w wyszukiwarce mogą zacząć wyświetlać się i generować kliknięcia praktycznie od razu po uruchomieniu kampanii. Drugi typ to kampania w sieci reklamowej. Tutaj reklamy nie wyświetlają się w wyszukiwarce Google, a na różnych innych stronach internetowych, aplikacjach, a nawet na YouTube. To świetna opcja, żeby złapać uwagę tych osób, które jeszcze nie szukają aktywnie Twoich produktów czy usług, ale potencjalnie mogą być nimi zainteresowane. Zalety kampanii w sieci reklamowej to budowanie rozpoznawalności marki. Dzięki szerokiemu zasięgowi docierasz do nowych odbiorców, którzy mogą nawet nie znać Twojej marki. Remarketing. Możesz wyświetlać reklamy użytkownikom, którzy wcześniej odwiedzili Twoją stronę, przypominając im się o ofercie. Niski koszt. Kliknięcia w sieci reklamowej są zwykle znacząco tańsze niż w wyszukiwarce, co pozwala wygenerować duży zasięg niewielkim kosztem. Jeśli prowadzisz sklep internetowy, kampania produktowa to narzędzie, które zdecydowanie powinno znaleźć się w Twoim arsenale. W tym typie kampanii produkty są prezentowane w formie widocznych kart w wyszukiwarce, które zawierają najważniejsze informacje, takie jak nazwa sklepu, tytuł, cena czy zdjęcie produktu. Taka forma trafia bezpośrednio do użytkowników, którzy aktywnie szukają danego produktu. Dzięki temu wiedzą, co oferujesz, bez wchodzenia na stronę, bez zbędnych kliknięć. To idealny sposób na filtrowanie ruchu. Ci użytkownicy, którzy nie będą zainteresowani danym produktem, przeważnie na stronę nawet nie wejdą. Zyskujesz wartościowe wejścia, a przez to też lepsze wyniki. Zalety kampanii zakupowej to atrakcyjna prezentacja produktów. Produkty są widoczne jeszcze przed kliknięciem. Użytkownik widzi je bezpośrednio w wynikach wyszukiwania, co przyciąga uwagę i pozwala od razu ocenić, czy oferta go interesuje. To podnosi jakość ruchu i zmniejsza liczbę przypadkowych wejść.
Łatwiejsza konwersja. Widoczne od razu zdjęcie i cena dają jasny obraz tego, co klient może kupić. Nie ma potrzeby zgadywania czy sprawdzania szczegółów, wszystko widać na pierwszy rzut oka. To przyspiesza decyzję i zwiększa szanse na konwersję. Precyzyjne wyświetlanie reklam. Reklamy zakupowe nie wyświetlają się losowo. Pojawiają się wtedy, gdy ktoś aktywnie szuka produktu podobnego do Twojego. Google dopasowuje je na podstawie konkretnych atrybutów, takich jak nazwa, marka, kolor, rozmiar czy cena. Dzięki temu trafiasz do użytkowników z realną intencją zakupową, co przekłada się na większą skuteczność kampanii i lepsze wykorzystanie budżetu. Jeśli chcesz dotrzeć do użytkowników w sposób emocjonalny, kampania wideo na YouTube będzie idealnym rozwiązaniem. Dzięki tego typu kampanii Twoje filmy mogą pojawiać się na przykład przed popularnymi filmami czy w rekomendacjach. Zalety kampanii wideo to ogromny zasięg YouTube. YouTube to druga największa wyszukiwarka na świecie. Twoje reklamy mogą dotrzeć do milionów użytkowników. Zwiększenie ruchu na stronie. Wideo pozwala opowiedzieć historię, wywołać emocje i mocniej przyciągnąć uwagę niż zwykły baner czy tekst. To sprawia, że Twoja marka zostaje w głowie na dłużej i rośnie szansa, że odbiorca wróci, kliknie lub kupi. Szczegółowe targetowanie. Możesz kierować reklamy do osób w określonym wieku, z określonymi zainteresowaniami, a nawet wykluczyć osoby, które już znają Twoją markę. Kampania Performance Max to zaawansowane rozwiązanie, które pozwala na automatyczne wyświetlanie reklam na różnych platformach Google. Dzięki zastosowaniu sztucznej inteligencji kampania ta optymalizuje wyświetlanie reklam tak, aby dotrzeć do odpowiednich odbiorców w odpowiednim czasie, w ten sposób maksymalizując wyniki. Mimo pewnych ograniczeń w kontroli i przejrzystości danych, kampania Performance Max potrafi przynieść naprawdę dobre wyniki, szczególnie jeśli konto spełnia odpowiednie warunki. Zalety kampanii Performance Max. Szeroki zasięg. Twoja reklama może być wyświetlana w różnych miejscach w ekosystemie Google, takich jak sieć wyszukiwania, produktowa, reklamowa czy YouTube. To zwiększa szanse, że trafisz do potencjalnego klienta dokładnie tam, gdzie spędza czas. Automatyzacja. Nie musisz ręcznie testować różnych kombinacji tekstów i grafik. System, na podstawie zebranych danych, sam wybiera te, które najlepiej działają na konkretnych odbiorców. Ty oszczędzasz czas, a kampania pracuje efektywnie w tle. Optymalizacja wyników. Google analizuje dane w czasie rzeczywistym i pokazuje reklamy tam, gdzie mają największą szansę zrealizować zamierzony cel. Niezależnie czy chcesz więcej sprzedaży, formularzy czy ruchu. Jeśli prowadzisz biznes stacjonarny, kampania lokalna została stworzona właśnie dla Ciebie. Reklamy wyświetlają się osobom, które znajdują się w pobliżu Twojej firmy i szukają produktów czy usług w danej okolicy. To świetny sposób, aby dotrzeć do użytkowników, którzy są gotowi działać tu i teraz. Zalety kampanii lokalnej. Ułatwiony kontakt i nawigacja.
Reklamy umożliwiają szybkie przejście do połączenia telefonicznego, trasy dojazdu czy odwiedzenia strony. Im mniej kliknięć między użytkownikiem a Twoją firmą, tym większa szansa na konwersję. Przewaga nad konkurencją w okolicy. Twoja firma pojawia się wyżej w wynikach lokalnych niż inni, którzy nie korzystają z reklam. To daje Ci pierwszeństwo w oczach klienta, zanim jeszcze pomyśli o konkurencji. Kampania lokalna jest idealna dla branż opartych na nagłej potrzebie. Fryzjer, mechanik. Użytkownicy często szukają usług na już. Kampania lokalna pozwala dotrzeć do takich użytkowników wtedy, gdy właśnie potrzebują pomocy. Jak widzisz, Google Ads oferuje wiele kampanii, które mogą Ci pomóc dotrzeć do nowych klientów i zwiększyć sprzedaż. Kluczowe w tym wszystkim jest jednak to, aby dobrać odpowiednie narzędzie do celów Twojej firmy. Każdy biznes działa inaczej. Nie ma jednego uniwersalnego rozwiązania, które sprawdzi się u wszystkich. Liczy się odpowiednio dobrana strategia, testowanie, analiza czy wdrażanie zmian. A odpowiednio wdrożona kampania potrafi zrobić ogromną różnicę. Jeśli potrzebujesz wsparcia w zbudowaniu dobrze działającej struktury kampanii i wyciągnięcia z niej maksimum efektów, odezwij się do nas, chętnie pomożemy. Dzięki za zostanie do końca. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.